Od początku wiedziałem, że jest miękki. Chociaż myślałem, że pęknie szybciej. Dowiem się dlaczego. Informacje na ten temat przetrzymywane są w kluczach. Tu rozpoczyna się moja misja. Wszystko zaczyna się od celulozy. Odpowiednio przygotowana zostaje zmieniona w masę papierniczą, a ta w bibułę. Bibuła. trzy i pół metra szerokości, prawie dwa i pół metra średnicy, trzy tony. Ten gigant decyduje o wszystkim. Dniem i nocą, bez przerwy produkowane są imponujące ilości papieru toaletowego. Cała tajemnica tkwi w procesie produkcyjnym. Przyjrzałem mu się od początku do końca, śledząc kolejne etapy. Papier toaletowy w fabryce Velvet Care powstaje jednocześnie na trzech liniach produkcyjnych, Perini jeden, dwa i trzy. Odwijak, gdzie zakładane są kolejne tambory bibuły. Kolejny etap to drukarka. Tu nakładany jest nadruk na wstęgę bibułki. Punkt do punktu. W tym momencie warstwy bibułki łączone są klejem i wytłaczany jest wzór. Tulejarka. Na powstałe z bobin tulejki nawinięta zostaje bibuła. To tulejka kryje tajemnicę zapachu papieru Velvet. Sekcja synchro, czyli nacinanie perforacji, przyklejanie pierwszego listka bibułki do tulejki, nawijanie wstęgi bibuły na tulejki, odrywanie nawiniętych log. Zaklejarka, kropka nad i. Ostatni listek zostaje przyklejony na logach. Akumulator transportuje logi do sekcji cięcia, piły log. Następnie rolki papieru pakowane są przy pomocy pakowarki w folię jednostkową i w worki. Workownica C P T V. W pełni zautomatyzowany system pozwala na ułożenie worków z papierem na paletach. Palety składowane są w magazynie.
Zakończyłem misję. Materiały operacyjne zebrane. Ja sam wiele zyskałem.